Czy wiesz, że wybór złego pelletu nie tylko może zwiększyć Twoje rachunki, ale również doprowadzić do trwałego uszkodzenia kotła, z którego korzystasz? Jak zatem wybrać produkt idealny, pozbawiony zanieczyszczeń, produkt, który zwiększy efektywność grzewczą, a jednocześnie będzie bezpieczny dla Ciebie i Twojego zdrowia? Ja nazywam się Adrian, witam na kanale Pellet Energy, na kanale, na którym zdradzamy wszystkie sekrety i niuanse ze świata pelletu. Zaczynamy! W tym odcinku odpowiemy na top pięć najczęściej zadawanych pytań o pellet. Te odpowiedzi powinien znać każdy użytkownik, zanim rozpali pierwszy ogień. Sprawdzimy, co oznaczają certyfikaty, jak uniknąć szkodliwych substancji i dlaczego nie każdy pellet pasuje do każdego kotła. Oglądajcie. Co oznacza certyfikat E N plus A jeden? Certyfikat E N plus A jeden to bardzo ważny międzynarodowy certyfikat, najważniejszy w Europie. Jeżeli widzisz ten certyfikat na opakowaniu pelletu, który wybierasz, no to możesz być spokojny o jego jakość. Taki pellet został wykonany wyłącznie z czystych trocin drzewnych, pozbawiony jest wszelkich substancji chemicznych, spełnia również rygorystyczne wymagania techniczne i użytkowe względem gęstości, czystości czy też kaloryczności, no i charakteryzuje się niską wilgotnością, co w przypadku pelletu jest bardzo ważne. Krótko mówiąc, jeżeli widzisz na opakowaniu certyfikat N plus A jeden, możesz być spokojny. Jeśli go nie widzisz, to radziłbym się dwa razy zastanowić, a nawet trzy. Czy kolor pelletu wpływa na jego jakość?
Kolor pelletu jest przede wszystkim wynikiem surowca użytego do jego produkcji. Różnice w barwie mogą wynikać z drewna, z którego został wykonany.
Kolor w przypadku pelletu może nie jest tak bardzo ważny, ale warto wiedzieć, że jasny pellet oznacza, że został on wyprodukowany z drewna iglastego, na przykład z sosny. Pellet wykonany z drewna liściastego, na przykład z dębu, jest ciemniejszy. Czy pellet może zawierać substancje takie jak kleje lub chemikalia?
Pellet wysokiej jakości produkowany jest wyłącznie z naturalnych surowców. Do jego produkcji używane są czyste trociny drzewne, które nie zawierają żadnych dodatków chemicznych.
Tak jak już wcześniej wspominałem, pellet o niskiej jakości, czyli taki, który nie posiada certyfikatów, może zawierać substancje niebezpieczne, substancje chemiczne, które szkodzą nie tylko waszemu zdrowiu, ale również szkodzą waszym rachunkom i waszym kotłom. Są po prostu dla nich niebezpieczne, mogą doprowadzić do ich uszkodzenia. W takich pelletach niekiedy stosuje się odpady przemysłowe albo przetworzone drewno, jak płyty wiórowe czy sklejki, a to nie jest dobre.
Czy używanie złej jakości pelletu może uszkodzić kocioł? Oczywiście, że używanie pelletu o niskiej jakości może doprowadzić nawet do trwałego uszkodzenia kotła. Zwracajcie szczególną uwagę, czy w kotle nie gromadzi się za dużo popiołu, czy nie musicie takiego kotła za często czyścić, bo jeżeli tak się dzieje, to powinna być dla Was lampka ostrzegawcza. Jeśli będzie się tak działo, no to być może w niedalekiej przyszłości będziecie zmuszeni do wymiany podzespołów, a nawet do wymiany całego kotła, co jest bardzo kosztowne. Czy każdy pellet pasuje do mojego kotła? Moi drodzy, niestety nie. Nie każdy pellet będzie współpracował z Waszym kotłem. Tutaj moja podpowiedź jest taka, żeby zwrócić uwagę na zalecenia producenta kotła, który najczęściej informuje, jakiej średnicy powinien być pellet oraz z jakiego surowca powinien on być wykonany.
Kilka słów na temat średnicy pelletu. sześć milimetrów to standardowy rozmiar, najczęściej stosowany przy domowych instalacjach grzewczych. osiem milimetrów, nieco większy pellet, stosowany jest przy większych instalacjach przemysłowych. I teraz jedna bardzo ważna uwaga. Pamiętajcie, że użycie pelletu o średnicy niezgodnej z zaleceniami producenta kotła może doprowadzić do problemów z podajnikiem.
Jeżeli macie kocioł na pellet drzewny, to uwaga, niekoniecznie będzie tam pasował pellet wykonany ze słonecznika czy ze słomy. Być może nie będzie pasowała żadna inna alternatywna biomasa. Moi drodzy, to by było na tyle. Bardzo dziękuję za wspólnie spędzony czas. Bardzo dziękuję, że dotrwaliście do końca tego odcinka. Jeżeli macie jakiekolwiek pytania, śmiało piszcie w komentarzach. My na wszystkie te pytania postaramy się odpowiedzieć. Łapki w górę, subskrypcje mile widziane. No i co? Widzimy się w kolejnym odcinku, w którym będziemy w dalszym ciągu odkrywać wszystkie sekrety i niuanse ze świata pelletu. Ja zapinam guzik i wstaję od stołu. Dziękuję.